Cześć raczki, witam Was. Czytanie na grudzień i pewnie część stycznia. Czytanie późno na grudzień, dlatego pewnie te energie będą troszeczkę tak na styczeń wybiegały, czy odczuwalne w jakiś może sposób. Kochani, popatrzymy co w emocjach i co w pracy i finansach dla Was. Jak zwykle prognozy czy te energie są ogólne dla kolektywu, więc to nie będzie z wszystkimi rezonowało. Tak chciało być. I weźcie dla siebie po prostu to, co uważacie za słuszne. Jeżeli będzie z Wami w jakiś sposób rezonować, będziecie to odczuwać, tak? Czy będziecie się odnajdywać w sytuacji. Raczki. Uczucia, tak? Co w kwestii uczuć dla Was? I w kwestii finansów. Raczki w grudniu i w styczniu. Finanse i praca. Finanse i praca i kwestia uczuć. Poprosimy o informacje dodatkowe dla raków na grudzień i styczeń. Op. Okej. Dwie. Uczucia. I praca i finanse. Ok. I poprosimy jeszcze o kartę rady dla rybek. Dla raczków, przepraszam, rybki były. Dla raczków. Jeszcze myślę troszkę o raczkach, bo gdzieś tam zostało w głowie to czytanko, ale z energię patrzymy dla raczków. Raczki, raczki, raczki. Jest karta rada dla raczków. Karta rada dla raczków. Dobra, patrzymy co dla Was. Raczki, kochane. Dziewiątka mieczy, wy się czymś martwicie, czymś się zamartwiacie. Macie kartę dziewięciu mieczy, kartę sowy tu są, czyli ptaki i jeszcze raz ptaki, czyli bocianki.
Karta diabełka i karta tutaj tego przystojniaka. <laughs> Wy albo osoba, która jest w waszym sercu. I karta 10 kielichów i wy. Powiem tak, dla mnie jesteście wy, tutaj to, w tej karcie, jak z racji tego, że mi się obydwie karty pokazały osobowe osób, to macie, to jesteście dla mnie wy, osoby, które oglądają, tak? A to jest osoba, o której myślicie. Dobrze. Takie te karty mamy tutaj. I już patrzymy. Wy się zastanawiacie, będziecie się może zastanawiać, jak zastanawiać, ale wy się czymś zamartwiacie. Wy się po prostu czymś zamartwiacie. I powiem Wam czym. Tym, czy tutaj, w tym połączeniu, które macie na myśli, czy w związku z tą osobą, którą macie na myśli, tą tutaj, to jest wasz partner albo partnerka, tak? Czyli wy jesteście tu, obojętnie czy jesteście paniami czy panami, i tu jest osoba waszemu sercu bliska, tak? Czyli ta, o której myślicie. Wy się zastanawiacie po prostu nad tym, czy jakieś zmiany zajdą, czy będą jakieś zmiany tutaj u Was miały miejsce, tak? Jest coś, co Wam spędza sen z powiek, jest coś, co Wam się nie podoba, co Was martwi, coś, co Wam się nie podoba, czy w zachowaniu, czy po prostu Wasza sytuacja jest w jakiś sposób nie taka, jak byście chcieli, żeby była. I chcielibyście, żeby tu po prostu jakieś zmiany miały, żeby tu jakieś zmiany nastąpiły, pozytywne zmiany, tak, żeby jak gdyby bociany czasami symbolizują też tak jakby odrodzenie w kartach Lenormand, jakby odnowienie jakiegoś cyklu, odrodzenie, rozpoczęcie po prostu czegoś, tak? Wznowienie bardziej mam tutaj, bo wznowienie cyklu czasami wznowienie cyklu. Ale jest to przede wszystkim też karta zmian. I ta karta ptaków mówi też, ona z jednej strony pokazuje mi, że dużo myślicie, to jest dużo, może chodzić też o komunikację pomiędzy wami, bo jest to też karta komunikacji, ale jest też karta myśli, karta takiego głębokiego przemyślenia czegoś właśnie w kartach Lenormand. To jest też taka głęboka wiedza, tak, którą gdzieś tam w środku w sobie mamy. I myślę, że tutaj dużo, dość poważnie Was to zajmuje. Dużo, mówię, co to znaczy dość poważnie Was to zajmuje w karcie dziewięciu mieczy, Wy po prostu o niczym innym nie myślicie, tylko to Wam w głowie jest tutaj, tak? I tak jak mówię, no przede wszystkim te zmiany, których byście sobie życzyli w związku z tą osobą. O co chodzi? Chodzi o to, że Zachowanie, postępowanie tej osoby jest, delikatnie mówiąc, <laughs> jest po prostu brzydkie, nieładne. Może mieć w stosunku do Was, tak? Może mieć ta osoba trudności z jakimiś, chociażby z jakimiś nałogami, może mieć ta osoba jakieś takie skłonności do manipulowania Wami albo też, nie wiem, stosowania jakichś takich niefajnych zagrań. To może być wszystko tutaj. Może być i przemoc, może być takie po prostu niefajne bardzo zachowania, tak? W karcie diabła mamy uleganie wszelkiego rodzaju też i pokusom, i niepanowanie nad swoimi emocjami, nad sobą, niepanowanie nad sobą. Trudne, trudne macie tutaj, kochani, energię, ale tak się to tutaj pokazuje. Zobaczcie, tu jesteście Wy, przy Was jest karta rodziny albo karta, może być to dla osób, które są w związkach, albo karta po prostu, która symbolizuje, pokazuje Was tutaj jako tą osobę, która też tego ciepła po prostu i takiego zadowolenia, spełnienia emocjonalnego bardzo chce i bardzo życzy sobie, a jesteście w sytuacji, która jest zgoła całkowicie inna, tak? Być może, tak jak mówię, no ta osoba jakąś tam, może być w najgorszych sytuacjach, w najgorszych przypadkach, kochani, że ta osoba też jakąś przemoc może wobec Was stosować, czy to psychiczną, czy to fizyczną. Niestety, tak się tutaj to pokazuje. Co ja mogę, nie mogę inaczej powiedzieć. Wam to nie daje spokoju, spędza Wam sen z powiek, chcecie, myślicie o zmianach, marzycie o zmianach, czy zastanawiacie się po prostu, może nawet boicie się, że się sytuacja może nie zmienić. To wszystko jest związane z jakimiś nadziejami tu u Was, tak? Na szczęśliwą relację, na szczęśliwy związek, ale ta osoba walczy tutaj z jakimiś swoimi ciemnymi stronami, czy jest pod wpływem takich energii, no niedobrych. Także tutaj dla Was, raczki, coś takiego mi się pokazało. Jeszcze jedna opcja, którą mogę Wam tutaj tak podpowiedzieć, czy jako taki impuls dla osób, które nie są w formalnych czy jakichś takich oficjalnych związkach, czy generalnie z kimś na stałe, tylko mają jakiegoś takiego partnera, z którym chciałyby być. Macie tutaj, możecie też się zastanawiać nad tym, czy sytuacja dla Was się zmieni, tak? Bo możliwe, że osoba, o której myślicie, jest po prostu jakby to powiedzieć, jest, ojej, zabrakło mi teraz tego słowa, uzależniona od kogoś bądź od czegoś, tak? Co to znaczy? To znaczy jest w jakichś zależnościach, tak bym to też mogła powiedzieć, zależności, być może właśnie jakaś inna partnerka, jakiś inny związek i ta osoba jak gdyby nie może z tego układu wyjść w ten sposób, tak? Czyli tkwi w jakimś innym układzie. Czyli tu są jakieś po prostu zależności pokazane dla mnie. Dla Was wydaje się to troszeczkę taką sytuacją bez nadziei, tak? Bo Wy się naprawdę tym dość mocno tutaj zajmujecie. Czyli dla mnie jest to takie, tak jak mówię, no, malowanie może tego nie tyle w ciemnych barwach i czarny scenariusz do tego, tylko tak jakby rzeczywiście brak nadziei na zmianę sytuacji, może w ten sposób bardziej. Bo przy całych tych waszych pragnieniach na trwały i szczęśliwy związek, na szczęśliwą relację, tak? Być może takie poczucie beznadziejności trochę tutaj u Was też w związku z tym. To są te dwie informacje istotne, czy takie impulsy, które mi się tutaj chciały dla Was pokazać. W kwestii pracy zobaczymy, co macie. As kielichów i karta bukietu kwiatów. Karta dwójki mieczy i karta mostów. I karta sądu i sądu ostatecznego i lilii. Ok. Ja mam dla Was, kochani, tutaj jakąś odnowienie jakiegoś, być może jakiejś współpracy z kimś, jakiegoś projektu, planu. Pojawia mi się tutaj karta mostów, więc mam wrażenie, będziecie łączyć może jakieś, może być jakieś dwa różne kierunki, tak? Jeżeli chodzi o pracę zawodową, czy o pracę waszą zawodową, tak? Ktoś tutaj Wam pojawi się z jakąś propozycją. Ta propozycja będzie od serca, kochani. As kielichów mówi na coś takiego, co może Wam dać takie poczucie No, jeżeli to rozpatrujemy pod kątem pracy, no to poczucie po prostu satysfakcji, tak? Takiej emocjonalnej, zadowolenia, spełnienia. Jest to początek, czyli mam wrażenie, otwiera się tutaj dla Was jakaś możliwość, z którą być może wiązaliście, czy której oczekiwaliście, coś na co czekaliście. Jako tutaj dużo emocjonalnie do tego bardzo podchodzicie, tak? Czy to wzbudzi w Was dużo emocji, też tak może być. Ta propozycja się albo u Was pojawi, ktoś do Was wyjdzie z takim pomysłem i jest to, jeżeli ktoś do Was wyjdzie z pomysłem, z projektem, coś Wam zaproponuje, to jest to od serca, kochani, i możecie jak gdyby tutaj się drauf verlassen, czyli możecie na to się zdecydować, tak? Możecie się na to zdecydować, możecie w to wejść, zaufać temu. Będziecie, widzę dlaczego, dlatego, że widzę, będziecie tutaj się mieć dylemat, czy tak, czy nie, czy próbować, czy nie próbować, czy wchodzić w to, bo as mieczy, czyli rozstrzyganie i karta mostów jest łączeniem. Dla mnie jest ta karta łączeniem, no, czy dla mnie, takie ma znaczenie po prostu tutaj w tej talii. Jest łączeniem jakichś, czy to dwóch idei, czy dwóch, łączenie się, jeżeli chodzi o współpracę z kimś, tak? Może być tak, że wy chcecie może jakieś dwa projekty połączyć ze sobą. Czy jakieś dwa kierunki, nie wiem, pracy może chcecie połączyć i zastanawiacie się, czy dacie radę. Tu jest jak najbardziej pozytywnie. Widzę, że właśnie zgasiła się świeczuszka, ale to nie szkodzi. Dacie tutaj radę. Zobaczcie, macie kartę odrodzenia i kartę lilii, to znaczy, że tutaj to będzie harmonijnie przebiegało wszystko, tak? Lilie to jest karta też harmonii, takiego powodzenia. I karta sądu ostatecznego, czyli odnowienie czegoś, odrodzenie się czegoś, tak? Jest tutaj coś się dla Was otwiera. Jakaś szansa, jakaś propozycja do Was może przyjść z zewnątrz, a może po prostu pojawi się ten sprzyjający moment, żeby coś, co leży Wam na sercu, czego bardzo sobie życzycie, będzie tutaj dla Was jakby ta możliwość się otwierała. Trochę macie tutaj dylemat w związku z tym, czy to będzie właściwe, czy poradzicie sobie być może, tak? Czy dacie radę temu podołać, ale dacie radę. Tu się Was, mam wrażenie też Jeżeli chodzi o współpracę z partnerami, czy z kimś być może, tak, nawiązujecie, tu się u Was jak gdyby odnowi to na takim poziomie właśnie też i zaufania, zrozumienia być może pewnych zależności, tak? Ale w pozytywnym, w jak najbardziej pozytywnym kontekście tutaj mi się to pokazuje, kochani. Także nie wahajcie się, bądźcie, jeżeli jest ta szansa, a jest to coś, na czym Wam bardzo zależy, to próbujcie w to wchodzić. Ok, i powiem Wam jeszcze jedną rzecz, którą tutaj też widzę dla Was i ona się łączy tutaj z tą osobą. Może się łączyć, tak? Jeżeli macie w pracy właśnie kogoś, z kim tutaj coś Was łączy, albo nie wiem, no jest jakaś zależność pomiędzy Wami, tak? To może być tak, że od tej osoby dostaniecie jakąś propozycję. Będziecie się wahać, będziecie się zastanawiać, będziecie niezdecydowani. I teraz coś, co mi się tutaj pokazuje, bo nie pokazuje mi się tutaj karta jakiegoś takiego emocjonalnego spełnienia, tylko <laughs> jeżeli miał być to układ w pracy, kochani, to widzę to bardziej jako jakiś taki na takiej bazie seksualnej, tak? Bo karta Lili jest też kartą romansu czasami tutaj pokazuje. Odrodzenie jakiegoś romansu, odnowienie romansu. I tutaj jak gdyby te karty nabierają trochę innego znaczenia już w tym przypadku. Dlatego, że jeżeli mają odniesienie do tej sytuacji tutaj i tak jak już mówiłam, wy liczycie na jakąś odmianę, na zmianę sytuacji aktualnej, takiej jaka jest, która Wam nie odpowiada, która jest dla Was ciężka, trudna i wiecie, że ta osoba jest w jakichś innych zależnościach w związku z być może z inną osobą albo nie wiem, w jakimś innym po prostu, w jakiejś innej relacji, to tutaj ta osoba, to co Wam może zaproponować, to może się zakończyć pomimo tutaj ładnych takiego gestu, tak? Ładnego gestu i wychodzącego powiedzmy tak z taką serdecznością od serca, pokazane jako szansa, to tutaj mi się to bardziej pokazuje jako odrodzenie, odnowienie w pewien sposób romansu. Więc tutaj przed tym może się powinniście rzeczywiście chronić, bo jeżeli boicie się, czy chcecie zmian dla siebie, to tutaj te zmiany nie wyglądają tak, jak Wy sobie tych zmian życzycie w tych dwóch kartach, tak? Jako ostrzeżenie dla jakiejś grupy z Was.
Jeżeli macie połączenie, tak jak już mówiłam, dla osób, które mają w jakichś w sprawach no, zawodowych połączenie z osobą bliską sercu. Tak to wygląda. Natomiast dla tych osób, które rzeczywiście tutaj nie mają nikogo w pracy, gdzie w kierunku kogo serce gdzieś tam Wam mocniej bije, to pojawia się dla Was tutaj szansa i wchodźcie w to. Karta rada, przemiana. <laughs> A, te karty po prostu... Uwielbiam te karty. Uwielbiam te karty i uwielbiam ogólnie wszystkie karty. <laughs> To, jak one mówią, mnie po prostu czasami jestem brak mi słów, tak jak teraz. Kochani, ta karta Verwandlung to jest karta transformacji. Co ona chce nam tutaj powiedzieć? Jeżeli chcecie zmiany, jeżeli życzycie czy pragniecie zmiany w swoim życiu, życzycie sobie, żeby się jakaś sytuacja zmieniła, ta zmiana musi się zacząć od Was samych. Ona musi najpierw w Was samych nastąpić, tak? Jeżeli jesteście w jakimś toksycznym układzie, gdzie jesteście pod wpływem być może jakiejś osoby w tej relacji, tak? W pierwszej kolejności, jeżeli będziecie dalej postępować w ten sam sposób, w jaki do tej pory postępujecie, jeżeli będziecie się godzić na to, jeżeli nie będziecie podejmować żadnych kroków, żeby sytuację zmienić, to też ta sytuacja się nie zmieni sama z siebie. Wy jesteście tą osobą, która w pierwszej kolejności powinna zmienić swoje być może myślenie, swój sposób postępowania, działania. Dopiero wtedy sytuacja może się zmienić, tak? Także to oczekiwanie na zmianę przy jakiejś takiej postawie biernej tych zmian nie przyniesie. I teraz odniesie to proszę do swojej sytuacji, w jakiej się znajdujecie, tak? Bo tak jak mówię, no scenariuszy może być cała masa. Nie jestem też w stanie tych wszystkich scenariuszy tutaj wymienić, bo to czytanie by trwało chyba pewnie cały dzień albo i dłużej. A i tak pewnie bym wszystkich scenariuszy nie potrafiła wymienić. Ale kochani, musicie to, tak jak już powiedziałam, do swojej sytuacji odnieść i próbować po prostu przede wszystkim samemu, samej te zmiany w sobie zapoczątkować. Dopiero ta sytuacja może inaczej wyglądać, tak? Jeżeli jesteście w toksycznym układzie, tak jak mówię, zacząć, szukajcie pomocy, szukajcie, dowiadujcie się, informujcie się. Zawsze jest droga, inna droga, którą można pójść, rozwiązania, które są, tylko trzeba szukać. O tym mówi ta karta. Szukajcie pytań, na pytania, na wasze pytania, na wasze wątpliwości, szukajcie odpowiedzi w sobie, szukajcie tej prawdy, kim ja naprawdę jestem, do czego zmierzam, gdzie zmierzam, czego chcę, czego oczekuję, a gdzie jestem, w jakim punkcie jestem, tak? I ta przemiana zaczyna się od was samych. O tym właśnie jest ta karta. Jej sens odzwierciedla po prostu ten problem, który tutaj u was jest, te zmiany, tak? Jeżeli jesteście na przykład w jakiejś relacji, gdzie, tak jak już mówiłam, ma to związek tutaj z waszą pracą poniekąd, tak? Czy w jakimś układzie, gdzie jeszcze jest jakaś inna osoba w to involviert, czyli zaangażowana. Pamiętajcie, jeżeli się będziecie godzić na ten trójkąt, określę to tak, to ta sytuacja też się nie zmieni, bo dlaczego miałaby się zmieniać? Jeżeli tej osobie tak odpowiada i wy nic z tym nie robicie, dlaczego ta osoba miałaby zmienić tą sytuację? Nie ma takiej potrzeby, tak? Jeżeli tutaj się zdecydujecie, wejdziecie jeszcze raz w coś takiego, co było, też ta sytuacja się dla Was nie zmieni, nie przeobrazi się w tą sytuację. Jeżeli będziecie postępować tak samo, jak postępowaliście i ten sam schemat będzie się powielał, tak? Okej, nie wiem co jeszcze, to tyle. To było to, co chciało mi się tutaj pokazać dla Was. Weźcie dla siebie to, co na koniec jeszcze pamiętajcie o tej przemianie, kochani. Przemiana zaczyna się zawsze od nas samych, w pierwszej kolejności. Nie szukajcie przemian na zewnątrz. To jest to, co tutaj dla Was. I wszystkiego dobrego. Ja Was mocno, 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 mocno ściskam i życzę Wam powodzenia. Tak? Pa, pa.